No, mnie też uczyli, że zwrot przez rufę to jest zwrot od baksztagu do baksztagu. Jak pływałem po Mazurach i bo od wielu lat już nie, niestety nie pływam, szczególnie na Bełdanie, to czasami zdarzyło, zdarzało mi się robić zwrot przez rufę od bajdewindu do bajdewindu. Dlaczego? Ponieważ jeżeli płynąłem sobie, powiedzmy, wąskim relatywnie jeziorem i musiałem się halsować, robiąc zwroty przez sztag, i jeżeli mi nie wyszedł z jakiegoś powodu, nie wiem z jakiego, zwrot przez sztag, to musiałem bardzo szybko uciekać do rufy po to, żeby zmienić hals i popłynąć we właściwym kierunku. I od tamtego czasu definicje, które kiedyś tam serwowano, że to jest od baksztagu do baksztagu, to ja o nich z premedytacją zapomniałem. Po prostu robię zwrot z tego kursu, jakim płynę, wtedy, kiedy muszę go zrobić. I mnie jest wszystko jedno, czy robię od baksztagu, czy od bajdewindu.